Yo elfy, tutaj Olga i dzisiaj witam was w Mind Scanners. Jeżeli podobało wam się Papers, Please, to prawdopodobnie spodobała wam się właśnie ta produkcja, w którą dzisiaj będziemy grać. Um, jest to jakby symulator psychiatry, który chyba nawet nie ma wykształcenia medycznego, ale został zatrudniony przez państwo, żeby określać, czy ludzie są zdrowi psychicznie, czy może jednak nie. I ja już widzę, że to jest mocno problematic, no bo come on, jeżeli on tak naprawdę nie ma... A, poczekajcie, pozdrowienia obywatelu. Jak wiesz, twoja córka znajduje się obecnie pod opieką struktury. Została poddana kwarantannie w Instytucie Zygnoki, jako że wykazywała objawy wysoce zakaźnej choroby psychicznej. Szczegóły jej choroby są objęte tajemnicą, ale zapewniamy cię, że jest w dobrych rękach. Za normalność i umysł struktura. Wracając, uważam, że to jest mega problematyczne, że jaką wiedzą się będziemy posługiwać tutaj i określać rzeczywiście to zdrowie psychiczne. Um, zaraz się pewnie dowiemy i z tego co widzę, nasza córka jest gdzieś e, zamknięta. Wniosek o odwiedziny u córki odrzucony. By mieć dostęp do Instytutu Zygnoki, musisz być skanerem myśli z trzecim stopniem obywatelstwa. Rozumiemy twoje objawy, ale nie ma powodu do niepokoju. Z powodu tych niedogodności twoje utrzymanie jest zmniejszone o dwa kapoki. Struktura. Um, w porządku, może zacznijmy od tego, że jaka to jest choroba psychiczna, która jest zakaźna, ponieważ ja na razie o żadnej nie słyszałam, ale już tutaj widzimy jakoś, wiecie, jakiś taki Z S R R, e, jakieś inne dziwne państwa. Państwo, gratulacje przyjęto Cię do programu skanerów myśli. Załączamy sp- zestaw sprzętu niezbędnego do pracy. Zawiera on radiofon, przez który będziesz otrzymał dalsze instrukcje. Konstruktor dziękuję Ci za Twe usługi, za normalność i umysł struktura. Wow! To ostatni, to za normalność i umysł brzmi bardzo, bardzo um, podejrzanie, powiem Wam szczerze. Co tutaj będziemy robić? Uh, czy mogę tutaj gdzieś nacisnąć? W porządku. To jest chyba nasz pierwszy dzień. Pozdrowienia, skanerze myśli. Twoim zadaniem jest zdiagnozować i leczyć anomalnych obywateli struktury. Anomalnych? Wytyfy, co to jest w ogóle za określenie? Za każdą zakończoną terapię otrzymasz kwotę piętnastu kapoków. Kto na koniec dnia nie jest w stanie zapłacić utrzymania, jest wydalany ze struktury i zsyłany do strefy zewnętrznej. Okej. Ta mapa struktury pokazuje obywateli, którzy wykazują oznaki dziwnego zachowania. Spójrz, jeden z obywateli wymaga twojej uwagi. Idź złożyć mu wizytę. W porządku, zaraz to zrobimy. Jedyne, co mnie, słuchajcie, na początek interesuje, czy to są obywatele, którzy rzeczywiście mają jakieś problemy natury psychicznej, czy może są to obywatele, którzy po prostu sprzeciwiają się państwu. No ale zobaczymy. Rutger jest prawdziwym miłośnikiem natury. Zna każde drzewo w strukturze i jest głównym konserwatorem Parku Trójkątnego. Ostatnimi czasy stał się coraz bardziej połączony z naturą. Uważa, że jest dębem. Było fajnie i w porządku, dopóki połączone z naturą uważa, że jest dębem. No to tutaj już rzeczywiście możemy um, widzieć coś problematycznego. Udajmy się do tego pacjenta. Czy możemy z nim jakoś porozmawiać?
Okej. Ten obywatel został już zeskanowany. Ilość i typy jego niepoczytalności są wyświetlone tutaj. Aha, czyli to jest te znaki niepoczytalności, tak? To są informacje o symptomach, rozumiem. Zacznij terapię i usuń niepoczytalność przed upływem czasu. Jejku, to jak terapia na N F Z, co to ma być? E, zróbmy to. To jest na czas, fuck. E, to? Dobra. I co ja mam teraz zrobić? Czekajcie, to jest właśnie to, to jest chyba tutaj, tak? Dobrze, dobrze, kurczę, kończy mi się czas, ja mam to nacisnąć? Dobra, chyba jest w porządku. To nam się udało. E, czekajcie, tutaj jest jakiś taki e, jakby świecznik. Na razie jest zbyt prosto. Pewnie potem e, będą problemy. Um, I teraz to. Nic się mu nie stało, prawda? Ponieważ z tego co widzę, to jakieś dziwne elektrowstrząsy. Terapia ukończona. E, piętnaście tej waluty. Super, chyba? Ja nie jestem dębem. Nie, to trochę głupie, prawda? Wydaje się, że spędzałem zbyt dużo czasu z roślinami. Lepiej pójdę odwiedzić przyjaciół. Dziękuję, bardzo ci dziękuję. Ej, czy wam też to daje taki vibe właśnie starej psychiatrii typu, nie wiem, elektrowstrząsy, lobotomia um, i różne dziwolągi, ponieważ mm, fajnie by było, gdyby leczenie było aż tak proste. Dobra robota, skanerze myśli. Żaden z obywateli nie potrzebuje twojej uwagi. Odpocznij teraz, kontynuuj jutro. W porządku. Na szczęście ukończyliśmy, mieliśmy wystarczającą ilość czasu, ponieważ to mnie najbardziej a, martwi. Utrzymanie wynosi minus siedem. Też o tym powinniśmy pamiętać, ponieważ boję się, że nas kurczę wydalą. Twoja córka jest uwięziona w pokoju. Usiłujesz otworzyć zamek, ale klucz się łamie. Córka krzyczy. Co ta córka, na co ona choruje? Ponieważ wydaje mi się, że to może być jeden wielki bullshit i ona na nic nie choruje. Tylko po prostu um, oni ją zamknęli w jakimś, wiecie, w jakimś szpitalu. Trzech obywateli wymaga twojej uwagi. Wybierz obywatela i przeprowadź skan umysłu, by określić jego niepoczytalność. Pamiętaj, bierzesz pełną odpowiedzialność za swoją diagnozę. Okej, mamy tutaj jednego pana, Don D'Alonzo. Ostatnio Don wydaje się brać swoją pracę ochroniarza nieco zbyt poważnie. Mieszkańcy obawiają się jego pragnienia dominowania i bycia dominowanym. Obawiają się dominowania i okej, czyli takie sadomaso z drugiej, w obu stronach. Rodzinę Dereka Brown z dnia na dzień coraz bardziej niepokoi magik znany Pipitu, fikcyjna postać, którą ogrywa sam Derek.
Oraz mamy, nawet po przejściu na emeryturę, Hoffman jest uważany za najzn-, najzna-, najznakomitszego, dziękuję, sportowca struktury. Zazwyczaj okaz zdrowia fizycznego i psychicznego Hoffman zaczął wykazywać objawy nieobliczalności. Em, mamy tutaj również czas pokazany. Do wszystkich jest tak samo, więc wiecie co? Ten mnie, e, pan zainteresował, ponieważ zazwyczaj okaz zdrowia psy-, fizycznego i psychicznego, czyli wszystko powinno być z nim w porządku, jednakże ostatnio coś się zaczęło z nim dziać, więc jestem ciekawa, jak możemy mu pomóc. Chyba tak? Była podróż? Proszę, daj mi więcej czasu. Ja? Ja? Czekaj, przepraszam, pomyliłem cię z kimś innym. Nazywam się Hoffman. Proszę, mów mi Baras. Mam nadzieję, że jesteś tu, by pomóc mi pozbyć się mojego wierzyciela? Aha, czyli słuchajcie, na pierwszy rzut oka ja nie widzę w nim nic takiego um, niepoczytalnego, niezwykłego. A zróbmy może skan umysłu, zobaczmy, co tutaj się z nim dzieje. No dobrze, skaner, powiem ci, co widzę na ekranie. Mam nadzieję, że znajdziesz w tym jakiś sens. Zaczynajmy. Dlaczego on mną kieruje? To jest strasznie dziwne, że ja przyszłam do niego na terapię, a ten typ mi mówi, co tak naprawdę mam robić. Nasz kontrakt spisany krwią. Papier się nie drze. Okej. I mam chyba uznać, co, co uważam. E, student prawa, czuje się jak w pułapce, lubi sprzęt biurowy. Um, z tego, co mogę wywnioskować, to chyba on raczej czuje się jak w pułapce, prawda? Dobrze? Dobrze. Udało się. To skrzypce unoszą się w powietrzu, same grają. Kiedy zechce, potrafi stać się niewidzialny. W ten sposób mógł zawsze biec obok mnie na torze. Wierzy w magię, kocha muzykę, czuje się śledzony. Raczej czuje się śledzony. Dobra. I co teraz? Świeżo wytyczony biały tor biegowy na krwisto-czerwonym żwirze. Zauważysz zakręt jedynie, gdy uniesiesz głowę i spojrzysz do przodu. Eskapista lubi kolory, optymista. Okej, no lubi kolory! Akurat mówię o tych wszystkich krwisto-czerwonych. Poczekajcie. Biały tor biegowy, czyli to jego jakby sytuacja życiowa obecnie. Krwisto-czerwony żwir, no to wiadomo, że czuje się jakiś, może nie wiem, um, że ktoś mu groził. Zauważysz zakręt jedynie, gdy uniesiesz głowę i spojrzysz do przodu. Wiecie co? To mi brzmi jak optymista? No bo jeżeli uniesiesz głowę i spojrzysz do przodu, no tak jakby zauważę wyjście, jak, jak, po, jak zobaczę jakby w innej perspektywie, albo eskapista. Eskapista, prawda? To mi zabiera dwie, o kurczę. Dobra, trzeba się skupić, Olga. Jakieś zwierzę, biedna mała owieczka, ona wie, ona wyczuwa rzeźnię, boi się śmierci, smakosz, miłośnik zwierząt, boi się śmierci, come on, no to to jest akurat proste, prawda? Tylko teraz tego nie zwalmy. To on, stary Nick we własnej osobie. Niektórzy widzą jego rogi, inni nie. Ja nigdy ich nie sobi- osobiście nie widziałem, ale ten uśmiech rozpoznam wszędzie. Obsesja diabła, przyjazny, pamięć do twarzy.
Obsesja diabła? Że niby te rogi, tak? Przyjazny? No chyba też raczej z żadnego tego. Pamięć do twarzy. Beznadziejnie nam idzie, słuchajcie. I czas tam leci, masakra, super. Podium, najlepszy widok jest z samej góry, ale w tłumie dostrzegam znajomą twarz, przeraża mnie to. Śledzony. To jest łatwe. Dlaczego my cały czas rozwalamy na trzeciej tej? Zegar. Wskazówki wymknęły się spod kontroli. Nadszedł czas. Zestresowany, mechaniczna mentalność czeka na śmierć. Albo zestresowany, albo czeka na śmierć. To jest, hej, jak czekasz na śmierć, to też jesteś zestresowany, więc... Dobra, uznajmy, że czeka na śmierć. Uff. Super. Tylko wiecie co, ja wcale nie uważam, że on jest um, niepoczytalny. Głęboki brak poczucia własnej wartości doprowadził Hoffmana do przekonania, że za jego osiągnięciami stoi diabeł. Teraz uważa, że diabeł wrócił domagać zapłaty. Czekajcie, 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 ja w ogóle inny kompletnie wynik wyciągnęłam z, te, z tej całej rozmowy, ponieważ rzeczywiście tutaj on jest uznany jako niepoczytalny, ponieważ za, za jego osiągnięciami stoi diabeł, teraz uważa, że diabeł y, wrócił domagać zapłaty. No to to jest, no jest niepoczytalny w takim razie, prawda? Okej. Diabelizacja. Myśliciel. Oczekuje na terapię. Bierzemy, słuchajcie, za to odpowiedzialność, więc ja już bym popełniła tutaj błąd, ponieważ ja naprawdę myślałam, że on po prostu, nie wiem, ma jakiegoś, jakiś dług na karku. Inicjowanie panelu niepoczytalności. W porządku. Czy możemy mu w ogóle jakoś pomóc? Inicjowanie paska stresu, czyli my możemy go bardzo stresować. Mam nadzieję, że... Inicjowanie paska osobowości. Aha, czyli możemy go zestresować oraz możemy mu usunąć osobowość. Świetnie, uwielbiam brać na siebie aż taką odpowiedzialność. Statystyki pacjenta zainicjowane, gotowy do terapii. Spróbujmy mu pomóc. Tak, nie wzięcie tego na poważnie byłoby błędem, skaner. Mój dług bezustannie generuje odsetki. Bestii. Twój psychodron wydaje się niestabilny. Unikaj czerwonych pól, inaczej terapia zestresuje twojego pacjenta. Świetnie! Minigierki! To, co uwielbiam najbardziej. Jeśli zechcesz zaprojektować nowe urządzenie, użyj lewego panelu, by dostać się do menadżera sprzętu. Um, w porządku. Terapię. Wybierz urządzenie, które odpowiada typowi niepoczytalności twojego pacjenta. On ma to coś, yy, czyli to, ale słuchajcie, czy my mamy w ogóle... Owszem, możemy to zbudować, tylko bardzo nam czas zniknie. I czy będziemy mieli potem pieniądze, aby zapłacić za mieszkanie? Chyba tak, spróbujmy. Aut, aurosysacz. Wysyła dziwną i negatywną energię twojego pacjenta. Wysysa. Znajdź czułe punkty. Użyj pokręteł. W czułych punktach skóra będzie najsilniej się trzęsła. Okej, to wcale nie jest przerażające. Wcale nie jest tragiczne. Czekajcie, i mam również to. Um, to jest chyba to. Ale nie mam nawet tylu, tyle czasu, aby to zrobić. Więc zróbmy sobie to. Ja mam tutaj jakoś to zrobić? Okej. Okej, bo ja nie wzięłam tych sprzętów, które mają mu pomóc. Świetnie, zostało nam trzydzieści sekund. Genialnie po prostu. Eee...
Sorki! Słuchajcie, nie pomożemy mu, zabraknie nam dnia. Dobra. osiemnaście sekund. Udało nam się chociaż to zrobić. E, mamy również delikatne, bardzo delikatne. Zostało dosłownie osiem sekund. Nie uda nam się tego zrobić w pierwszym dniu. Mam nadzieję, że mo- można do terapii wracać kolejnego dnia, prawda? Prawda, że będzie można? Czas minął, twój dzień roboczy dobiegł końca. Obywatel wymaga dalszej terapii. Okej, ale czy będę mogła ją dalej przeprowadzić? Ponieważ ja widzę rzeczy, gdzie absolutnie zwaliłam. Yy, dobra, mamy bardzo mało pieniędzy, więc lepiej skupmy się rzeczywiście na pomocy. Czy możemy jeszcze raz yy, mu pomóc? Twoja córka musi zostać w instytucie w celu dalszych badań. Jeżeli pozwoli jej się wrócić do domu, może stanowić zagrożenie dla siebie i innych. Ma się dobrze, nie ma powodu do zmartwień. Jest interesującym przypadkiem, cała rodzina może być z niej dumna. Za normalność i umysł struktura. Okej, wytyfy. Na początku nam mówią, że o, tutaj jakaś choroba psychiczna, która jest zakaźna w ogóle, co jest... Come on, no to jest bez sensu. I teraz jest interesującym przypadkiem, cała rodzina może być z niej dumna? Juuu. Chce mi się jakoś wymiotować, kiedy to czytam, naprawdę. Spróbujmy może jeszcze raz... Um, pomóc temu pacjentowi, ponieważ ja się bardzo o niego martwię, wiem, widzę błędy, które popełniłam i wygląda na kogoś o duszy zawodnika. Czy mam rację? Nie do końca gram, by wygrać. Przeba- ja nie chcę podejmować wyborów, ja nie wiem, jak z nim, z nim rozmawiać na razie. Gram, by wygrać? No tak, naturalnie, ale pamiętaj, by wziąć pod uwagę koszty. Wiem coś o tym. Czy to są wybory, które prawdopodobnie, nie wiem, będą miały jakieś konsekwencje na, na zakończeniu? Prawdopodobnie tak. Czyli powiedziałam dwa razy prawdopodobnie, prawdopodobnie. Spróbujmy jeszcze raz terapię. Może tym razem mi się o wiele bardziej uda. A więc ta potworność ma pomóc. Tak, ma ci pomóc! Weźmy to, zróbmy to. Robimy to, co wcześniej, czyli delikatne przyciski, um, jakbyśmy próbowali go może głaskać. Ja naprawdę próbuję Um, robić to najbardziej delikatnie, jak się da. Dobra, udało się. Tutaj już y, symptom ten um, znikł. Teraz to. Co mamy tutaj zrobić? To tak ma być? Nie, tak jest źle. W porządku, super, dzięki, Gro, że mi w ogóle cokolwiek tłumaczysz. Byłabym wdzięczna, gdybyś mi mówił naprawdę, gdybyś mi tłumaczył jakkolwiek te, te gierki. Nie czuję się zbyt dobrze. Oczywiście, że nie czujesz zbyt dobrze, ponieważ nie wiem, jak ci pomóc. Wysłać dziwne, znajdź czułe punkty. Użyj pokręteł w czułych punktach, skóra będzie najsilniej się trzęsła. Okej! Dobra, tu się najsilniej trzęsie.
Tu się najsilniej trzęsie. Czyli tutaj się nie trzęsie zbyt mocno, tak? Tu? Czekajcie, czy tutaj się trzęsie najmocniej? Tutaj się nie trzęsie najmocniej. Proszę! Dobra, udało nam się. Jejku, jak ja się bałam, że ja mu coś zrobię! Terapia ukończona. Okej, ja jestem też bez sensu, ponieważ nie zobaczyłam w dzienniku, jak mam tego używać i wkurzam na grę. Czuję się mniej spięty, bez dwóch zdań. Czuję się, jakbym stracił starego ducha, albo może starego... A, że starego druha, albo starego ducha. Jestem ci winien podziękowany, skanerze myśli. Oto podpisana karta kolekcjonerska przedstawia mnie z pucharem. Do zobaczenia. Okej, pomogliśmy mu. Słuchajcie, się tak niesamowicie stresowałam. Boże kochany, tak się bałam, że mogę coś zrobić. Może spróbujmy tego ziomeczka. E, bo mnie zainteresowało tutaj, mieszkańcy obawiają się jego pragnienia dominowania i bycia dominowanym. Mam nadzieję, że ja go nie skrzywdzę, ponieważ jestem już delikatnie przerażona po naszym wcześniejszym pacjencie. Naciśnij przycisk przy drzwiach, spójrz yy, w kamerę. A, skaner myśli. Szlachetna profesja, odblokowałem drzwi, proszę wejść. Testować mnie? Cóż, odkryjesz raczej, że wszystko ze mną jest w porządku. Dbam o siebie, o ciało i umysł, ale gdy zjawia się oficjalny skaner myśli, podporządkowuję się. Um, spróbujmy. O, podeszwa buta, co za widok. Wygląda na nowy. Bieżniki są całkiem świeże. Lubi być pod pantoflem, interesuje się modą, ceni jakość. Ceni jakość? Źle? Aha, czyli to już z, z, kompletnie rozwaliliśmy, tak? Wygląda jak Tommy, zupełnie jak on, nad jeziorem, gdzie widzieliśmy się po raz ostatni. Proszę, wyłącz to. Czekajcie, ja widzę chyba już mój błąd, który popełniam. Biorę tych pacjentów zbyt jakby... zbyt bezpośrednio. Mo- trzeba przyznać, albo nie wiem, ustalić, że oni próbują mi coś jakoś, jakoś tak podprogowo um, przekazać, więc skupmy się. Wygląda jak Tommy, zupełnie jak on nad jeziorem, gdzie widzieliśmy się po raz ostatni. Proszę, wyłącz to. Sekretne związki. Myślmy po prostu jak najbardziej teoriami spiskowymi i może nam się uda. Światła drogowe, zielone, teraz czerwone, tworzenie porządku w chaosie, heroizm. Rozumie infrastrukturę, pociągają kolory, chce być kontrolowany. Chce być kontrolowany? Dobra, to nam się udało. Czemu pokazujesz mi spodnie? Hej, są pogniecione, wymagają kogoś uzbrojonego w żelazko. Chcę nosić zbroję, potrzebuję porządku, chętnie udziela rad. Tak w ogóle, słuchajcie, to mi się bardzo kojarzy. Są te tablice. Tutaj wrzucę ten tekst, ponieważ nie jestem w stanie, ten Roshen Shasha, nie, nie wiem nigdy, jak to wymówić.
Potrzebują porządku? Potrzebuję porządku, dobra. Uff, poszło nam o wiele lepiej niż z wcześniejszym pacjentem. Dona pociąga estetyka kontroli, nadzorujące cechy jego osobowości doprowadziły do skomplikowanej relacji z władzą i karą. Jego lokatorzy martwią się jego zachowaniem mają, i mają do tego powody. Poczekajcie, bo to jest bardzo mało, żeby określić po prostu, czy jest niepoczytalny, czy poczytalny, okej? Po prostu koleś wydaje się um, być może nie do końca poukładany, ale żebym po prostu powiedziała, że powinien um, pójść na terapię i to taką mocną elektrowstrząsami, to raczej... Ha, okej, może spróbujmy mu pomóc, ponieważ martwię się również o lokatorów, którzy z nim mieszkają, żeby on był um, też, o, szczególnie, że jest ochroniarzem, no to jeżeli będzie miał problem z nagrodą i karą, to może, nie wiem, na przykład, wiecie, jak e, policja w Ameryce, kurczę, bić osób tak naprawdę um, nie wymaga terapii. Poczytalny? Ja źle zaznaczyłam? Pacjent jest poczytalny, nie są wymagane dalsze działania. Świetnie. Mówiłem ci, zdrów jak ryba. Nie! Wcale nie jesteś zdrów jak ryba, ja po prostu źle zaznaczyłam. Fuck, idealnie mi idzie ten odcinek, moi drodzy. No po prostu cudownie. Czy możemy jeszcze pójść do jakiegoś pacjenta? Czy ja mogę jeszcze kogoś skrzywdzić w tym odcinku? sześćdziesiąt. Nie, nie, nie. Musimy w takim razie skończyć ten dzień. Wiemy, że struktura przytrzymuje twoją córkę, możemy ci pomóc i wierzymy, że, to, że ty możesz pomóc nam. Pamiętaj, by dobrze opiekować się przypisanymi ci pacjentami, nie niż ludzi, niż strukturę. Jutrzenka. Moment, moment, moment. Czy to się okazuje, że ja przez przypadek um, dobrze zaznaczyłam tego ostatniego pacjenta? Ponieważ teraz tak jak myślę, a może on miał problem z nagrodą i karą przez to, że jesteśmy, kurczę, wiecie, w państwie, który, które patrzy na, na nasz każdy ruch. Więc, um, bo tutaj chyba jest jakiś bunt. Ta Jutrzenka, nie wiem, czy um, nie jest przywódczynią jakiejś grupy, która jest przeciwko państwu. Cudownie. Okej, udało nam się to. Brawo, gaenali. Potrafisz przypadkiem może um, wygrywać. Także okej. Próbujmy sobie zrobić jeszcze jednego pacjenta, tego, który udaje e, czarodzieja, z tego co pamiętam. Ochroniarz Don Alonso zaryglował drzwi do swojego budynku i wziął jego mieszkańców jako zakładników. Aha, czyli może jednak źle wygrałam. Wybrałam. Twierdzi, że chroni ich przed zewnętrzną degeneracją. Jednostka specjalna jest w drodze. Niemniejszym otrzymujesz karę za niewiązanie się z obowiązków. Minus trzy. Czyli poczekajcie, z jednej strony to był dobry wybór. Uszanowania. Skanerzy myśli dostają ostatnie wiadomości od grupy terrorystycznej zwanej Jutrzenką. Ci ludzie dążą do zniszczenia naszego społeczeństwa i trzeba ich powstrzymać. Czyli z jednej strony um, chyba dobrze zrobiłam go puszczając, ponieważ ta Jutrzenka się ze mną skontaktowała. I ja chyba chcę być buntownikiem, jeżeli chodzi, no bo to państwo mnie przeraża, ale z drugiej strony ten typ jednak um, zrobił szkody, więc też nie jest zbyt dobrze. Czy kontaktowali się z tobą? Nie, nie kontaktowali się ze mną.
W porządku, jeśli otrzymasz od nich wiadomość lub jakiekolwiek inne podejrzane wiadomości, masz obowiązek nam to zgłosić. Zapewnimy ci ochronę. Za normalność i umysł. Ja nie za bardzo wam ufam, moi drodzy, ponieważ to jest bardzo, bardzo coś jednak podejrzanego. E, tutaj chyba miałam kolejnego nowego pacjenta. Oliwier Ziński jest entuzjastą faktów. Wszyscy możemy uczyć się z danych, ale nacisk Oliwiera Zińskiego na to, by zawsze posługiwać się faktami i logiką, stał się przeszkodą w jego życiu społecznym. Um, w porządku. Ale może słuchajcie, um, zobaczmy tego gościa, ponieważ on wydaje się być dosyć ciekawym przypadkiem. Mam nadzieję, że to jest wszystko pokłony. Oto ja, Pipitu, magik, czytający z niebios, szukający prawdy, doradca królów. Powiedzcie proszę, kim jesteście? Skaner myśli, serwis danych. Może czekajcie, bo jak jest osoba, która na przykład choruje na schizofrenię, to um, po prostu możemy jej powiedzieć, że jesteśmy lekarzem, tak? Ale na przykład, kiedy ona nam mówi, że ona coś widzi, to nie możemy po prostu na początku powiedzieć nie, wcale tego nie ma, bo nam nie będzie ufać. Więc to mój wywód doprowadził tak naprawdę, że nie mam kompletnie um, żadnego pomysłu, co mam wybrać, bo każda z tych opcji może być problematyczna. Powiedzmy, że jesteśmy ska- skanerem myśli. Naturalnie, Pipitu już to wie. Testuję was, Pipitu wszystko wie. Skan umysłu. Jeden z duchów nawiedzających strefę zewnętrzną, mury go powstrzymają. Osłona, łatwo go przestraszyć, murarz. Murarz na pewno. Poczekajcie, łatwo go przestraszyć albo osłona. Osłona. Dobra, udało nam się to. Moja dawna wieża czat. Ach, ile można było dostrzec przez stary, mosiężny teleskop. Piękne krajobrazy. Pipitu jest nostalgiczny, podglądacz, słaby wzrok. Podglądacz? Nie, Pipitu jest nostalgiczny w takim razie. Portal. Myślałem, że już nigdy go nie zobaczę. Portal do tego Dereka. Nie ma czasu, by pożegnać się z bliskimi. Wierzy, że jest kimś innym, lubi bramy, straumatyzowany. Ja bym myślała, że straumatyzowany. Ale najwyraźniej nie jest. Okej. Smok. Z jego gardła znajdziesz rzadki klejnot kapras, który przez wieki umykał poszukiwaczom fortuny. Jubiler, świat Pipitu, miłośnik zwierząt. To jest ten świat Pipitu, prawda? Bo to już kompletnie jest oderwane od rzeczywistości. Jedwabny strój ozdobiony gwiazdami i planetami, wyszyty najczystszym złotem. Wspaniała koszula nocna. Pipitu lubi luksusy, śpiący artysta mody. Um, albo luksusy, albo artysta mody. Powiem wam szczerze, nie mam zielonego pojęcia, bo może, ponieważ to może być jedno albo drugie. Jedyne, co ta gra mi na razie w ogóle próbuje uświadomić, że kiedy, nie wiem, kiedy idziesz do psychologa albo mówisz cokolwiek temu psychologowi, to niech on nie robi sobie teorii spisowych w głowie, bo to jest naprawdę, słuchajcie, trzeba się dopytać. Ja nie mogę stąd po prostu uznać, co, co on może myśleć. E, spróbujmy po prostu powiedzieć, że e, artysta mody? Pipitu lubi luksusy, świetnie.
Ktoś w samochodzie obok mnie. Ta twarz. Kto to? Wil- Wilma? Kim? Kim jestem? Utrata osobowości, złe wspomnienia, entuzjasta samochodów. Um, utrata osobowości? Dobra, to by się zgadzało, dla, dlaczego przyjął tę drugą osobowość Pipitu. Mój moździerz, pokruszone liście mandragory i niebieskie wespery. Ten eliksir śmierdzi jak stary cap. Boi się kozłów, Pipitu jest alchemikiem, lubi gotować. E, boi się kozłów? Dlaczego miałby się bać kozłów? E, alchemikiem? Okej, to nam się udało. Najlepszy dzień mojego życia. Obywatel nieśli mnie na ramionach przez ulicę. Widzisz, w tamtym roku trafnie przewidziałem suszę i poczyniono stosowne przygotowania. Derek jest medium, dba o innych, wspomnienie Pipitu. Albo dba o innych. Na pewno nie jest medium, no proszę was. Yy, albo wspomnienie Pipitu. To nie brzmi jak um, coś, co mogłoby się zdarzyć naprawdę, więc uznaj, że jest to wspomnienie tej osobowości drugiej. Więc nam się udało. Cudownie. Derek Brownie wierzy, że opętał go duch starego magika dworskiego. Jeśli to prawda, jego problemy rodzinne to jego najmniejsze zmartwienie. Niepoczytalny. Musimy go w takim razie um, po prostu pomóc, nie? Opętanioza. Ilość siedem, typy. Łoho, ho, ho, ho. Panie, pan to będzie długo na terapii u nas. Proszę pana. E, co tam możemy, jak możemy mu pomóc? Pipitu niepoczytalny, nie rozśmieszaj mnie. Myślę, że to świat oszalał, nie ja. Twoje maszyny nic mi nie naprawią, czaszkomyju. Wow, czaszkomyju, co za urocze słowo, ja je kradnę. Wiecie co, kupiłabym jakiś, jakąś nową maszynę, jednakże wolę się w tym razie nie bawić, bo zostanie nam tylko dziesięć monetek po, um, po zapłaceniu naszego mieszkania, więc po prostu zróbmy to w ten sposób. Y, mamy to, to, to i to. O, cudownie, to nam się uda. Y, tylko tutaj, tutaj, nie tutaj, tutaj to. Czy one się wszystkie tak samo... Dobra, one się wszystkie tak samo trzęsły. Jest y, stabilnie. Czy tutaj możemy coś, coś pomóc? Nie możemy. E, poczekajcie, dobra. Jak ja mam to zrobić? To jest nie do zrobienia. Weźmy coś innego, weźmy coś innego, bo ja, ja go skrzywdzę. Nieważne. Nieważne. Prawie zabiłam człowieka przez to, przez moją niekompetencję i przez moją ignorancję. Cudownie. Idealnie, po prostu genialnie. Dobra. To nam się udało. Zaraz czas nam minie, więc powinniśmy się bardziej e, może skupić. Dobra. Ale się stresuję, słuchajcie. Ale generalnie to jest tylko gra, wiem. Cicho. Dobra, to nam się udało. E, jeszcze to. Czy uda nam się to jeszcze um, ogarnąć?
Tutaj nie zostało tylko jedna sekunda. Przepraszam, bo ty prawie tutaj ten, umarłeś przeze mnie. Sorki, Pipi, tu ja ci chciałam pomóc. Dobra, moi drodzy, ale to jest koniec dnia czwartego. Nie wiem jak wy, ponieważ wy prawdopodobnie z tego, co czuję, to jesteście strasznie sfrustrowani, bo robię bardzo, bardzo głupie błędy. Ale obiecuję, że w kolejnym odcinku się poprawię, jeżeli oczywiście seria wam się spodoba i będziecie chcieli ją widzieć dalej na kanale, ponieważ ja naprawdę... Mi się, mi się bardzo podoba, no pomijając to, że jestem beznadziejna, ale bardzo mi się podoba, także moi drodzy, jeżeli chcecie po prostu więcej odcinków z tej serii, to zachęcam do lajkowania i co, do kolejnego zobaczenia, cześć!